Dziękuję bardzo, Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Mam zaszczyt przedstawić stanowisko Klubu Parlamentarnego Solidarnej Polski do sprawozdania Komisji ustawy Kodeks pracy oraz ustawy o związkach zawodowych. Wysoka Izbo, Klub Parlamentarny Solidarnej Polski już w pierwszym czytaniu nad tym projektem krytycznie odniósł się do zarówno propozycji złożonej przez rząd i tym bardziej do propozycji złożonej przez Klub Platformy Obywatelskiej. W dniu dzisiejszym z posiedzenia komisji wychodzi pewna hybryda, która pewne elementy bierze tutaj zarówno z projektu rządowego, jak i projektu poselskiego. I celem tej nowelizacji ustawy jest uelastycznienie czasu pracy, wydłużenie okresu rozliczeniowego, czy też wprowadzenie ruchomego czasu pracy do kodeksu pracy. Należy zadać pytanie, analizując tą ustawę, czy to jest jedyny pomysł partii rządzących w naszym kraju oraz rządu na poprawę sytuacji na rynku pracy. I można odnieść wrażenie, że te działania, które są realizowane przez rząd i przez partię rządzącą, w dużej mierze przerzucają odpowiedzialność za kryzys na rynku pracy, za wysokie bezrobocie, za trudności polskiej gospodarki, w dużej mierze przerzucają przede wszystkim na polskich pracowników. Można odnieść wrażenie wręcz, że ryzyko firm, przedsiębiorstw, korporacji, także międzynarodowych w Polsce, ich działalności będzie przerzucane w dużej mierze właśnie na pracowników. Analizując te rozwiązania, które są zaproponowane w sprawozdaniu, trzeba podkreślić, że Kodeks pracy jest szczególną ustawą, której skutki będą odczuwali praktycznie wszyscy pracujący w naszym kraju pracownicy oraz ich rodziny. To jest kilkadziesiąt milionów ludzi. Jak też ta ustawa może wpłynąć na pracowników zatrudnionych w dużych przedsiębiorstwach, dużych korporacjach, na przykład w hipermarketach, supermarketach, jak też wpłynie także na funkcjonowanie ich rodzin. I tutaj bardzo wiele osób, z którymi rozmawiałem, konsultując ten projekt, zwraca szczególną uwagę, że ta ustawa daje olbrzymie możliwości nadużyć ze strony właśnie dużych pracodawców, w szczególności takich firm, które zatrudniają pracowników na umowach śmieciowych, które zatrudniają za najniższą krajową, a takich firm niestety w naszym kraju mamy dużo. Nie tak dawno była w tym Sejmie debata na temat przyszłości sytuacji na tak zwanym polskim rynku motoryzacyjnym. Gdzie on się umownie nazywał polski, bo praktycznie większość firm, które w Polsce produkują części do samochodów, czy też samochody, są to firmy zachodnie, są to koncerny zachodnie. I w tych firmach pracuje prawie 250 tysięcy Polaków. I w większości w tych firm pracuje się za najniższą krajową, czy też na umowach śmieciowych, lub też zmusza się pracowników do zatrudniania firm firm, które są w konsekwencji zatrudniane przez te duże korporacje. Ten system, który Państwo proponujecie, zmieniając kodeks pracy i nie proponując jakby nic w zamian, nie proponując żadnych innych koncepcji czy możliwości poprawy sytuacji na rynku pracy, bardzo wiele osób i komentatorów wskazuje, że umożliwiacie Państwo, w szczególności dużym korporacjom, wprowadzenie w Polsce systemu niewolniczego. Polska już i tak teraz jest krajem, w którym pracownicy pracują najdłużej w Unii Europejskiej. Oczywiście z drugiej strony też ta wydajność pracy Polaków także jest niewielka, ale pracujemy najdłużej i najciężej w całej Unii Europejskiej, a jednocześnie zarabiamy 4 razy mniej niż w krajach Europy Zachodniej, 4 razy mniej niż we Francji, w Niemczech. Co to oznacza? To oznacza, że państwo tym projektem, mówię tu o rządzie i partii rządzącej, dajecie jeszcze większe możliwości wyciskania z polskich pracowników ostatnich, mówię tu oczywiście umownie, ostatnich kropli potu. No bo jak państwo podchodzicie do rynku pracy, do pracowników, jeśli nie tak dawno, bo kilka miesięcy temu podwyższyliście wiek emerytalny do 67 roku życia. A jednocześnie teraz kolejny element waszej walki z kryzysem to jest zmuszanie pracowników do tego, żeby mogli na przykład pracować 12 godzin dziennie. Jak pan, panie ministrze, panie pośle, sprawozdawco projektu ustawy Platformy Obywatelskiej wyobraża sobie sytuację, w której 65-letnia, 65-letni mężczyzna pracujący w dużej fabryce fizycznie będzie pracował przez pół roku po 12 godzin dziennie? Czy pan, panie pośle, bierze to pod uwagę? Jaka będzie jakość pracy tych osób? Jaka będzie jakość pracy wykonywanej przez te osoby? Czy takie osoby pracując tak ciężko i tak długo, a nie mam wątpliwości, że będą nadużycia, bo jako prawnik wielokrotnie, także pracujący z związkami zawodowymi, widziałem, do czego dochodzi w firmach, w szczególności w dużych przedsiębiorstwach. Jak często nie szanuje się w tych firmach pracowników, jak zmusza często do łamania prawa pracy, jak często zmuszając do pracy ponad siłę. Nawet teraz są takie sytuacje. Nie będę o nich w tym momencie mówił, ale wprowadzając tego typu regulacje, państwo otwieracie ścieżkę do tego, żeby w Polsce pracowników traktować jak niewolników. I niestety dajecie instrumenty dużym korporacjom, dużym firmom, które w chwili obecnej niestety, ale bardzo często zatrudniają Polaków za najniższą krajową. Teraz dajecie im jeszcze możliwości, ażeby mogli tych Polaków zatrudniać przez kilkanaście godzin dziennie.
Niektórzy wskazują inne wady tego projektu, no bo jeśli ktoś dojeżdża do pracy na przykład do dużego miasta, bo wiemy, jak duże bezrobocie jest generalnie w Polsce na prowincji, że tym miejscem pracy są duże miasta, Kraków, Warszawa, Poznań, Wrocław. Jeśli ktoś dojeżdża godzinę do pracy, godzinę z pracy wraca i w czasie ruchomym będzie musiał pracować 12 godzin, to on 14 godzin będzie de facto w pracy. I tak może pracować przez rok niemalże. Czy taka sytuacja spowoduje, że zmniejszy się bezrobocie? Nie, bo pracownicy będą dociskani i wykorzystywani przez pracodawców. Nie mówię, że przez wszystkich, ale na pewno się wielu takich znajdzie. Czy to spowoduje zmniejszenie bezrobocia? Nie, bo wtedy to, co powiedzieli tu moi poprzednicy czy przedmówcy, ten system de facto wyeliminuje możliwość godzin nadliczbowych. Bo już nie trzeba będzie płacić godzin nadliczbowych, tylko po prostu się wprowadzi ruchomy czas pracy, elastyczny czas pracy i będzie zatrudniało się po 12 godzin na dobę danego pracownika. Czyli wręcz przeciwnie, ten system spowoduje wzrost bezrobocia. Jestem o tym przekonany. I Państwo nie proponujecie dla polskiej gospodarki, dla polskich przedsiębiorców innych rozwiązań. Wręcz przeciwnie, podnosicie im składkę rentową, podnosicie VAT. A co ze słynnym zmniejszeniem biurokracji? A co z zmniejszeniem podatków? A co wreszcie z wzmocnieniem polskiego eksportu? Tutaj nie widzimy żadnej inicjatywy, nie widzimy żadnych pomysłów. Jest tylko dociskanie pracowników, wyciskanie z nich ostatnich potów, w sytuacji, gdy i tak już są dociśnięci niemalże butem do ściany. Dlatego Solidarna Polska, mając świadomość tego, że sytuacja na rynku pracy jest trudna, mając świadomość, że mamy bezrobocie, zwraca uwagę, że ten projekt nie służy pracownikom. Ten projekt będzie wykorzystany w taki sposób, w takim kierunku, że de facto on spowoduje zwiększenie bezrobocia, a nie zmniejszenie. Bo teraz pracodawcy, a wielu też takich pracodawców będzie wykorzystać tę ustawę do tego, żeby docisnąć podwyższyć długość pracy kosztem nawet niepłacenia godzin nadliczbowych i zwolnienia pracowników. Bo to może doprowadzić do takiej sytuacji, że jeśli praca była wykonywana przez dwie osoby, to teraz może być wykonana przez jedną osobę. Więc zwracamy uwagę na te wszystkie aspekty, które wiążą się z możliwością wykorzystania przez, jeśli na pewno też tacy są pracodawcy, nieuczciwych pracodawców do nadużywania tego prawa. Bo jeśli z raportów Państwowej Inspekcji Pracy wynika, że w badanych przedsiębiorstwach, w 1/3 badanych przedsiębiorstw dochodziło do łamania prawa pracy, to możemy sobie wyobrazić, że te przepisy dają olbrzymie możliwości nadużywania właśnie pozycji przez pracodawców. Mając oczywiście świadomość trudnej sytuacji pracodawców, jakie są obecnie w naszym kraju, trzeba powiedzieć, że rząd do chwili obecnej niewiele zrobił, ażeby ulżyć losom pracodawców, zmniejszając przede wszystkim koszty ich funkcjonowania, koszty pracy, koszty ZUS-ów, czy też zmniejszając biurokrację w naszym kraju. Dlatego Solidarna Polska będzie głosowała przeciwko tym propozycjom. Uważamy, że są one szkodliwe dla polskich pracowników, niewystarczające dla pracodawców, a faktycznym im celem nie jest zmniejszenie bezrobocia, gdyż one spowodują zwiększenie bezrobocia. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle.